Ariel, wait for Flounder.
Ariel, czekaj na mnie. Tu, rybeńko, pośpiesz się.
No, I can't swim that fast.
Przecież wiesz, że nie potrafię pływać tak szybko jak ty.
There it is.
To jest tam.
Isn't it fantastic?
Czy to nie jest fantastyczne?
Yeah, sure, it, it's great.
O tak, wspaniałe.
Let's get out of here.
Ale lepiej chodźmy stąd. Obleciał cię strach?
You're not getting cold fins now.
Kogo, mnie? Wydaje ci się.
No way.
Ale to wygląda tak przygnębiająco.
Just, uh, it looks threatening.
Boję się, że może nam się tu przytrafić coś złego.
I think I may be coming down with something. Yeah, I got this cough.
O, już mam kaszel.
I'm going inside.
No dobrze, ale ja wejdę do środka.
Aaron, watch for sharks.
Okay.
Ty zostań tu i uważaj na rekiny. Dobrze, ja zaczekam.
What?
No i co?
Sharks? Ariel?
Rekiny!
Ariel!
Ariel!
I can't... I mean, Ariel, help!
Ja nie mogę. To znaczy, Ariel, pomóż mi. Ariel, myślisz, że tu w pobliżu mogą być rekiny?
Flounder, don't be such a guppy.
Rybeńko, nie bądź takim głuptasem.
You're a guppy.
Nie jestem głuptasem.
This is great.
Tu jest wspaniale, naprawdę.
I really uh, love this. <laughs> Excitement, adventure, danger lurking around every corner.
Podoba mi się. Wrażenia, przygoda, niebezpieczeństwo wyziewa z każdego kąta. Ariel!
Oh, are you okay?
Nic się nie stało.
Yeah, sure.
Nie, nic.
Okay, shh.
Oh my gosh. Oh my gosh. Have you ever seen anything so wonderful in your entire life?
Czy widziałaś kiedyś coś równie pięknego w całym twoim życiu?
Wow, cool.
Cudowne.
What is it?
Ale co to jest?
I don't know, but I bet it's got it.
Nie wiem. Weźmy to sobie na pamiątkę.
What was that?
Co to było?
Did you hear something?
Słyszałaś coś?
Hmm. I wonder what this one is.
Ciekawe, co to jest.
Ariel!
Ariel, rybeńko, uspokój się, nic nam nie grozi.
Flounder, will you relax? Nothing is going to happen.
Rekiny, zginiemy tu. Nie, tylko nie to.
You big bully!
Ty wielki gulgocie.
Ah!
Flounder, you really are.
Rybeńko, naprawdę jesteś głuptaskiem. Nie, nie jestem.
Rybitwo!
Whoa! Mermaid off bow!
Syrenka za lewą burtą!
Ariel! How you doing, kid?
Ariel, jak się masz, dziecinko?
Whoa, what a swim.
Ale szybko przypłynęłaś.
Look what we found.
Rybitwo, zobacz, co znalazłyśmy.
We're in a sunken ship.
Byłyśmy w tym starym, zbuszałym wraku.
Human stuff, huh?
Ludzkie cudeńka, co?
Hey, let me see.
Niech no zerknę.
Oh, oh. Look at this.
Patrzcie, co tu mamy.
Wow, this is special.
O, to coś bardzo specjalnego.
Very unusual.
What?
To jest niezwykłe, ale co to jest?
What is it?
Uh, dingle.
To jest grzebień.
Humans use these little babies
Ludzie używają tego przyrządziku do czesania.
to straighten their hair out.
Nawijają włosy, o, w ten sposób.
Just a little twirl here and a yank there, and voila.
Naciągają i oto mamy efekt.
You got an aesthetically pleasing configuration of hair that humans go nuts over.
Estetyczna, elegancka fryzura. Ludzie się z tym nie rozstają.
A dingle hopper.
Grzebyczek.
What about that one?
A to, co to jest?
Ah,
Ach, to.
I haven't seen it in years.
Nie widziałam tego od lat.
This is wonderful.
To jest ciekawe. Wygięte, bulwiaste.
A banded bulbous snarfblat.
Trąbka.
Oh.
Now, the snarfblat dates back to prehistoric times when humans used to sit around stare at each other all day.
Historia trąbki zaczyna się już w czasach prehistorycznych, kiedy ludzie zasiadali w kręgu i gapili się na siebie nawzajem przez całe dnie.
Got very boring.
To było okropnie nudne.
So they invented this snarfblat to make fine music.
I dlatego wynaleźli trąbkę, aby na tym grać.
Allow me.
Pozwólcie, że wam zademonstruję.
Music!
Muzyka.
Oh, the concert!
Kon.